Cześć kochani, witam Was z mojej kuchni z bardzo nietypowym filmikiem, ponieważ dzisiaj e, głównym bohaterem odcinka będzie oto ta e, frytownica, frytownica marki, marki Tefal ActiFry. Mm, na czym polega jej super oryginalność? To, że właśnie wystarczy dać jedynie jedną łyżkę do oleju e, do dania dla czteroosobowej rodziny. E, to jest frytownica właśnie, do której za chwilę wrzucę całą tą oto garść e, frytek. Mm, kupiłam ją naprawdę na bardzo fajnej promocji, ponieważ w sumie za tą frytownicę oraz za wolnowar zapłaciłam jedyne pięćdziesiąt cztery funty, czyli połowę ceny wartości dwóch tych rzeczy na stronie Tesco Direct. Z frytownicą przychodzi nam taka książeczka, gdzie możemy znaleźć właśnie różne przepisy i ja tutaj właśnie sprawdzałam, jak długo powinnam robić, robić frytki i piszę właśnie, tutaj możemy, zmieniłam kartę, jest trochę chyba inna jakość mi się wydaje, ale w każdym bądź razie możemy tutaj zobaczyć właśnie, że kilogram ziemniaków powinien właśnie robić się czterdzieści minut i wystarczy nam jedynie jedna łyżka oleju i soli. Trzeba tutaj to posolić. Są różne właśnie warianty, ponieważ są też różne jakby pojemności tej frytownicy. Ta jest kilogramowa, jest jeszcze wersja chyba kilo dwadzieścia, no jest ich w każdym razie kilka. Tutaj jest do zrobienia w tej frytownicy kilka różnych dań, to są jakieś właśnie jabłka z cynamonem, co mnie zaskoczyło, bo do tego też właśnie e, trzeba dodać olej na przykład słonecznikowy, e, granola, no i są różne, różne rzeczy. Mm. Tutaj jest przykładowy czas e, właśnie e, smażenia. Ja jej jeszcze nie używałam, użyję ją pierwszy raz. Tutaj widzę też, że jest e, stronka właśnie z przepisami, na którą chętnie e, wejdę na więcej przepisów, po prostu z ciekawości. E, także już bierzemy się za, e, za robienie. Jak to trzeba e, zrobić? Tutaj mamy dwa takie guziki. Otwieramy. Pokrywa dalej, e, dalej nie idzie. E, I tutaj mamy, tutaj po prostu wrzucałam ziemniaki, chciałam zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Naciskając ten zielony guzik mogę wyciągnąć tą część, ona jest bardzo, e, bardzo lekka e, i ją można właśnie dawać do, do zmywarki. E, Tutaj w dół, e, z tej strony mamy dwa guziczki, po prostu start oraz timer. Oglądałam kilka tutoriali na YouTubie i widziałam, że naprawdę bardzo głośno chodzi, także ja tutaj postaram się tą moją jedną ręką wsypać to wszystko. No powiem wam, że trochę dużo, nie wiem, czy to jest może trochę więcej niż kilogram, no ale na trzy porcje dla e, właśnie dla trzech głodnych ludzi to właśnie tak powinno, e, myślę, być. Nie wiem, czy jest za dużo, czy nie za dużo. W każdym bądź razie no nie wystaje ponad brzegi. Zobaczymy, jak to pójdzie. No zobaczymy. Mm, może jest faktycznie za dużo. No nie wiem, to jest pierwsze użycie, to jest, mogą być popełnione e, błędy. I użyję oleju e, słonecznikowego.
Na łyżce widać
Widać e, wyraźnie e, właśnie miarkę max, czyli wiemy, dokąd e, możemy nalać oleju.
i
Z tego, co właśnie widziałam na filmikach innych, po prostu tak było to dookoła e, polewane.
Dobra. Jest. Łyżka do zlewu. I próbujemy. Zamykamy. Do prądu jest już włączone. I tutaj włączamy, nastawiamy guzik on. O, słyszycie? Jak ona dosyć głośno chodzi. I tutaj timer. No i teraz pozostało e, czekać. O, jak widzicie, zaczyna się to wszystko w środku powoli obracać. No chodzi dosyć głośno. Także jeśli macie otwartą kuchnię, a obok ktoś śpi, to e, raczej sobie frytek po tajniacku e, nie zrobicie. Także zostało nam czterdzieści minut, mamy godzinę za piętnaście e, piąta i czekamy, zobaczymy, co z tego będzie. Rączka jest, nie jest nagrzana. Ja to sobie tutaj wszystko przesypię. Tak wyglądają frytki. Jestem ciekawa, czy są zrobione w środku. Właśnie taką w środku wyglądają nawet na takie zrobione, ugotowane. Już sprawdzimy, jak smakują.
Nie zwracajcie uwagi w ogóle na to, jak wygląda, bo dalej jestem chora i mam właśnie taki, wiecie, dresowy dzień. Ale w smaku są bardzo dobre. Są mię- takie mm, miękkie w środku, chrupiące na zewnątrz, także mm, myślę, że wyszły całkiem fajnie. Ja zrobiłam do nich jeszcze sos, e, sos czosnkowy, także pierwsze wrażenie jak najbardziej e, na plus, także teraz zbieram się za jedzenie. E, dajcie kciuki w górę, jeśli filmik się Wam podobał i jeśli macie ochotę na więcej mm, właśnie filmików z przepisami, może zrobię taki po prostu zbiorczy filmik z kilkoma przepisami z, właśnie z tej ActiFry frytownicy z Tefala. Także ja się już zabieram za jedzenie, Wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, po buziaki, pa pa.